Zrobiłam te piegi w 20 sekund, także to jest fajny trik. Polecam! Siemaneczko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, mam dzisiaj nietypowo, jak na mnie, związane włosy, ale to dlatego, że jest taki skwar w tym bloku, mury są tak wygrzane, że nawet jak teraz na półtorej godziny wstawiłam tutaj klimatyzator, żeby schłodził mi trochę to pomieszczenie, tak tylko go wyłączyłam, bo robi dosyć duży hałas, więc do nagrań to się kompletnie by nie sprawdziło. Włączyłam wszystkie lampy, to znowu jest gorąco. I też nie nagrywam tego filmu, wiecie, w południe, tylko odczekałam, jest 18:26, także dzisiaj zapraszam Was bardziej na chat make-up i takie pierwsze wrażenia odnośnie konkretnych kosmetyków, a nie stricte test długotrwałości produktów. W każdym razie mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z drogerią internetową Ezebra i będę mieć też razem z drogerią Ezebra dla Was rozdanie, które będzie dotyczyło makijażu brwi, także zostańcie do tego elementu, bo myślę, że warto wziąć udział. I ja bardzo lubię tę współpracę z Ezebra, dlatego że po pierwsze bardzo często zamawiam tam kosmetyki i gdybym dała Wam wykaz wszystkich moich faktur kosztowych, to naprawdę cała masa pochodzi właśnie z tego sklepu, bo często mają fajne promki. Dodatkowo podsyłają mi przy współpracach kosmetyki, na których testy nie zawsze bym wpadła, bo na przykład nie zauważyłam tych kosmetyków na stronie. Tak jak na przykład w przypadku tej paletki z Affectu Treasures, która prezentuje się, powiedziałabym tak bardzo romantycznie, nawet lekko już jesiennie. Mam też takie pomadki z Hean, których wcześniej nigdzie nie widziałam, także jeżeli macie ochotę ze mną zostać i spędzić czas, to serdecznie zapraszam. Zaczynamy. I zanim przejdziemy do sedna, czyli makijażu, to zajmę się chwilkę pielęgnacją, dlatego że dostałam do przetestowania od Ezebry produkty pielęgnacyjne od Bandi. Ja z Bandi, szczerze Wam się przyznam, znam tylko ten Tricho Peeling do skóry głowy, który świetnie mi się sprawdza. Także tutaj akurat mam przeciwzmarszczkowy krem SPF 50, czyli no, zobaczymy jak z konsystencją, czy mi się sprawdzi. I krem maskę pod oczy, którą nałożyłam sobie wczoraj przed snem, żeby zobaczyć jak z konsystencją, czy na pewno będę mogła zaaplikować ją pod makijaż i myślę, że nie zaszkodzi. Dostałam, słuchajcie, też taką wcierkę, o którą pytałam Was na Instagramie, bo ja lubię taką wcierkę z Anwen, ale byłam ciekawa też czegoś innego, bo wiem, że tego typu produkty też warto czasami zmieniać. I to jest Trichotonik peptydowy wzmacniający cebulki włosów i 3 osoby się do mnie zgłosiły, bo zapytałam, jak Wasze rezultaty i były bardzo zadowolone. Ja na razie skorzystałam z tego toniku wcierki, bo tak to jest oznaczone dopiero 2 razy, także nie mogę się szerzej wypowiedzieć, ale jeżeli Wy macie większe doświadczenie z tym produktem, to dajcie znać na dole w komentarzu, jak Wam się sprawdził. I właśnie skoro jesteśmy przy marce Bandi, to teraz na Ezebra jest fajna promka, bo jeżeli kupicie produkty Bandi za minimum 49 zł, to krem intensywnie nawilżający dostaniecie za 1 grosz. Także pamiętajcie, że jeżeli będziecie kupować produkty Bandi, to właśnie warto zrobić to teraz w drogerii Ezebra. No i przechodzę do pielęgnacji. Tutaj mam, tak jak wspomniałam, przeciwzmarszczkowy krem SPF 50, tutaj krem maskę pod oczy i właśnie od tego kremu maski zacznę.
Tutaj konsystencja jest dosyć zbita, ale jednocześnie bardzo kremowa, także nałożę sobie, no może nie aż taką grubą warstwę jak wczoraj <laughs> wieczorem. Od razu bardzo ładnie się wpracowuje w skórę, także nie powinno być z nim problemu, ale ja i tak odczekam sobie, wiecie, 10 minut, no bo będę aplikować SPF, właśnie ten krem z SPF-em 50, także ja zwykle odczekuję właśnie 10, nawet 15 minut przed zaaplikowaniem makijażu. No i właśnie, sprawdźmy, o co chodzi z tym kremem, bo on ma być nie dość, że przeciwzmarszczkowy, to jeszcze mieć SPF 50, także zaaplikuję go tak, jak zwykle aplikuję SPF-y, czyli w trochę większej ilości. Jeśli chodzi o jego konsystencję, to nie wydaje się być gęsty. Zobaczmy na twarzy. Pachnie trochę jak kosmetyki dla dzieci, bardzo delikatnie i bardzo przyjemnie. Widzę, że od razu mi się tutaj wchłania i nie pozostawia takiej bardzo jasnej warstwy, także to jest ok. Daje świetliste wykończenie i naprawdę jest dosyć lekki, więc śmiało możecie zaaplikować pod niego inny krem, jeżeli macie taką potrzebę, albo jakieś serum i nie powinien Wam tych produktów pod spodem zważyć, ani też obciążyć dodatkowo cery. Także tak jak powiedziałam, odczekam teraz 15 minut, zrobię sobie kawę po prostu i zaraz do Was wrócę. Czas minął, także wracam do Was. Podpiłam sobie też włosy, żeby móc swobodnie aplikować podkład. I właśnie jeśli chodzi o podkład, to Ezebra podesłała mi kosmetyk, który już doskonale znam i który już razem z Wami tutaj niejednokrotnie testowałam. I to jest Bourjois Healthy Mix, dokładnie Tinted Beautifier. Ja bardzo, bardzo lubię ten produkt, ponieważ daje nie dość, że naprawdę fajne krycie, to jeszcze pięknie rozświetla. Ja mam kolor 002 Light i może teraz, jak nie mam na sobie w ogóle żadnego samoopalacza, jest dla mnie ciutko za ciemny, ale to, co mi się w nim podoba, to fakt, że ma w sobie jednak trochę tych różowych tonów, więc nadal do tonacji mojej skóry pasuje. No i teraz przejdę do korektora i to jest też kosmetyk, który już znam, także testujemy taką bazę makijażową w postaci podkładu i korektora z zasobów, które sama też już posiadam. I to jest Run for Cover z Paese i mam odcień 20 Ivory. Ma fajne krycie i nie jest taki obciążający. I niewiele go tak naprawdę trzeba, żeby uzyskać optymalne krycie. Takie codzienne naprawdę wystarczy kapka. Nałożę go też na brodę, na jakieś pojedyncze zaczerwienienia, niedoskonałości. Mega lubię to wykończenie Bourjois. Ja lubię rozświetlające podkłady, ale tutaj mamy jednocześnie właśnie takie upiększenie. No i też optymalne krycie, które akurat jeśli chodzi o piegi nie jest mi do końca potrzebne. No ale jeśli chodzi właśnie o jakieś takie wyrównanie kolorytu, zaczerwienień na mojej buzi, ja teraz jestem zaczerwieniona, bo siedzę w tych lampach, to jest naprawdę super. W międzyczasie przypudrowałam twarz i użyłam pudru Paese Puff Cloud, bo nie dostałam w paczce żadnego pudru, także skorzystałam z tego, który mam sprawdzony. Jeśli chodzi o Paese Puff Cloud, to ja lubię korzystać z niego na całą twarz, zresztą tak samo jak z Hean Fresh Rosy. I przejdziemy teraz do bronzera, nowości z Eveline. W ogóle gdzieś widziałam na TikToku filmik, gdzie pani mówiła, że to powinno się czytać Eveline.
I powiem Wam, że trochę byłam w szoku, bo tak już mi się osłuchała ta nazwa Eveline i to też jest, wiecie, nazwa własna, więc tak naprawdę marka może określić, jak chce, żeby jej nazwę wymawiać. Także ja pozostaję przy Eveline, bo Eveline brzmi dla mnie co najmniej dziwnie. I tutaj mam odcień 01 Milky Brown i to jest dokładnie Feel the Bronze Bronzing Powder, czyli to jest ta jaśniejsza wersja. Ja sobie swoją drogą zamówiłam na Ezebra 02. Także na pewno go też przetestuję niebawem. No i co? Sprawdźmy, jak ten kolor. On mi się wydaje cieplejszy od tego 02, dlatego też wzięłam 02 sobie w oddzielnym zamówieniu. No ale może nie będzie tak źle, przetestujmy. No w porównaniu chociażby z tym kremowym bronzerem z Chanel, który ostatnio kupiłam, tym takim mega ciepłym, to i tak jest to chłodny kolor. Wezmę tylko większy pędzel, żeby móc sobie od razu ogarnąć większą strefę na twarzy. No nie wydaje mi się, żeby był dla mnie jakoś turbo za ciepły, ale jeszcze dla bezpieczeństwa lekko doklepię go gąbeczką. Jeśli chodzi o pigmentację, to powiedziałabym, że jest zrównoważona, to znaczy jak nałożycie dużo na pędzel, no to faktycznie możecie sobie ciapnąć dosyć taką wyrazistą kreskę, ale jeżeli uważacie, to jesteście w stanie zrobić bardzo fajną chmurkę. No i dla mnie to jest taki odcień bronzera raczej neutralny, nie jakoś super ciepły, więc myślę, że śmiało też do konturowania można z niego korzystać i ma taką bardzo jedwabistą konsystencję, więc na twarzy nie wygląda tak tępo, sucho, matowo. I jeśli chodzi o róż, to nie mam tutaj do przetestowania żadnego gagatka, ale mam za to bardzo ciekawy, przynajmniej na pierwszy rzut oka, rozświetlacz z Affectu. Ja właściwie dostałam kilka kolorów, bo są jeszcze dwa, ale ten wydaje mi się być najbardziej dla mnie odpowiedni, po prostu jest jasny. Ja ostatnio zakochałam się w takich jaśniutkich, iskrzących rozświetlaczach i on ma też w sobie jakąś taką lekko chłodną poświatę, to znaczy ma sporo takich chłodnych drobinek. I to jest odcień 01, a jeśli chodzi o pozostałe odcienie, to mamy odpowiednio 02 i 03. I wyglądają tak. No ten jest jaśniejszy. Jeszcze myślę, że mógłby się u mnie sprawdzić, bo ma taką lekko różową poświatę, ale ten to już w moim przypadku bardziej jak taki bronzer rozświetlający. Także pozostanę przy jedyneczce. No i zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia. Na razie nakładam grubszą warstwę, za chwilę też lekko doklepię go sobie gąbeczką. Myślę, że on by najfajniej sprawdził się w połączeniu właśnie też z takim mega chłodnym różem. Na policzku daje efekt takiej lekkiej tafli z boostem iskierkowym, tak bym to nazwała. Dobra, zbliżam Was teraz do siebie, ponieważ mam do przetestowania pisak z Catrice. Ja miałam kiedyś, ale taką starszą wersję, pamiętacie, taką kultową kilka lat temu. I tutaj mam Catrice On Point Brow Liner i to jest, słuchajcie, odcień 030 Warm Brown.
Więc nie wiem, czy będzie pasował akurat do moich brwi, bo ja mam dosyć chłodne włoski, ciemne i chłodne, ale mam ochotę przetestować ten trik, znaczy ja już go testowałam na TikToku, ale jeszcze raz spróbować tego triku na szybkie piegi. Pamiętam, że na tamtym TikToku skorzystałam z ciemniejszego i chłodniejszego odcienia, więc też te piegi były takie mega chłodne, więc nie do końca byłam zadowolona z efektu, ale w tym przypadku mamy do czynienia z cieplejszym odcieniem, także sprawdźmy, jak to zadziała. Na czym to polega? Przede wszystkim robię sobie kilka kropek tutaj na palcach, właśnie imitujących piegi. Spryskuję to wszystko mgiełką, robię jedno psiknięcie i teraz będę przykładać te palce do mojego nosa, tam gdzie chcę, żeby mi te piegi powstały. O, widzicie, robią się piegi masowo i szybciutko. I są takie bardzo przypadkowe, wyglądają mega naturalnie. Mega mi się to podoba i słuchajcie, zrobiłam te piegi w 20 sekund, także to jest fajny trik. Polecam. I przechodzę teraz do makijażu brwi i właśnie do tego wspomnianego wcześniej rozdanka Ezebry. I mam tutaj Lashbrow. To było w ogóle moje pierwsze mydełko do brwi, jakie kiedykolwiek miałam. I teraz otwieram sobie właśnie świeżą sztukę. A jeżeli Wy jeszcze jakimś cudem nie znacie tego mydełka albo nie mieliście okazji go przetestować, to teraz jest ku temu idealna okazja, bo mam do rozdania razem z Ezebrą 20 zestawów właśnie zawierających to mydełko oraz naturalny olejek do brwi i rzęs. Wystarczy, że na dole zostawicie mi komentarz z informacją, jaki jest Wasz ulubiony sposób na makijaż brwi. Na dole w opisie znajdziecie info, jak długo to rozdanko trwa. I ja po upływie tego czasu dam Wam niezwłocznie znać na dole w przypiętym komentarzu, kto właśnie taki zestawik otrzyma. Także nałożę sobie to mydełko. Myślę, że nie muszę się na jego temat rozgadywać, bo no, już było u mnie eksploatowane tyle razy. Zresztą zna je cały internet. I lekko postawię sobie włoski, ale też postaram się bez przesady, bo już te takie super bushy brows to nie jest do końca mój styl. Teraz jeszcze lekko docisnę sobie brwi, żeby zostały na swoim miejscu. No i spróbujmy użyć tego pisaka, może nie będzie najgorzej. No chyba, słuchajcie, nie jest źle, nie wyrudzają się. I bardziej skupiam się na tym, żeby powypełniać luki. Za chwilę podczyszczę sobie przestrzeń pod brwią. Podczyściłam przestrzeń pod brwią i jednak jeszcze dołożyłam odrobinę cienia do brwi z paletki Hean, dlatego że tak sobie pomyślałam, że dzisiaj będę testować tę paletkę i zrobię raczej intensywny makijaż, no to brew musi być też mocniejsza. Także skoro już wspomniałam o palecie AFFECT, to przejdźmy do jej testu. To jest, słuchajcie, paletka, która zawiera, jak się dowiedziałam, cienie, zresztą Wy też mi o tym pisaliście, cienie Które już się w innych paletkach pojawiały i to są takie best offy. I jak pierwszy raz ją zobaczyłam, to sama stwierdziłam, że kurczę, te kolory i te nazwy odcieni brzmią znajomo. Także dzisiaj właśnie sobie ją przetestujemy. Zacznę od matowego beżu. I to, słuchajcie, jest paletka, która miała reprezentować nasz kraj na targach Expo, gdzieś chyba w Dubaju. Także też dlatego jest tak zdobiona i można powiedzieć, że jest to taka nasza polska wizytówka. Także sprawdźmy, czy ta wizytówka faktycznie jakościowo też jest super. W opakowaniu te cienie wyglądają po prostu jak masełko. Beż na razie elegancko, chociaż tak jak widzicie, pigmentację to on ma. I to jest Banana Shake z nazwy, więc ma lekko ciepławe tony. Lubię w cieniach Affectu to, że są takie aksamitne, jedwabiste, że się nie osadzają na skórze, że nie tworzą takiej suchej faktury, suchej skorupy. I przejdę teraz do matowego cienia, który najbardziej mi się w tej paletce podoba i to jest ten, chociaż ten fiolecik też krzyczy do mnie mamo, w szczególności dlatego, że no, sama mam teraz fioletowe włosy. No, jedwab, naprawdę, jedwab pod pędzlem, nawet się szczególnie nie osypują i faktycznie pięknie daje się budować i budować swoją intensywność do tego stopnia, że wygląda po prostu jak w opakowaniu. Użyję od razu właśnie tego ciemniejszego fioletu. O rety, kocham takie kolory i na powiekach, i na paznokciach, w szczególności jesienią. Wewnętrzny kącik przeciągnę sobie tym brzoskwiniowym lekko cieniem. Fajne w tych cieniach jest to, że one na powiece mają identyczną pigmentację co w palecie i jesteście w stanie faktycznie uzyskać to, co macie w opakowaniu. Jeśli chodzi o błysk, to nie będę nakładać żadnego z nich na NYX Glitter Primer, nie będę im tego ułatwiać. I tak się zastanawiam, waham właściwie pomiędzy tymi dwoma kolorami i chyba pójdę w ten bardziej błyszczący. Ojejku, jak to się ładnie przykleja. Piękny błysk, taki jak lubię. Na dolną powiekę nałożę ten chłodny brązik, to jest taki budyniowy odcień. Bardzo ładnie się rozciera, a nawet nie zmieniłam pędzla, bo zwykle, wiecie, zmieniam sobie pędzel, żeby jeszcze podocierać granice, żeby mi się to nie rozbabrało. I na dolną powiekę nałożę jeszcze odrobinę tego błysku. Połączę go tak naprawdę może jeszcze lekko z tym różowym, żeby nie było takiego kolorystycznego przeskoku pomiędzy jasnym i ciemnym. Na linię wodną nałożyłam beżową kredkę i przejdę do wytuszowania rzęs tuszem z Bourjois, to jest dokładnie Twist Up the Volume, ale też myślę dokleję jeszcze sztuczny dla lepszego efektu. Chociaż nie ukrywam, ostatnio rzęsy mam całkiem w formie. I tak się zastanawiam, może to dlatego, że piję kolagen, może przez suple, ale naprawdę jakby ja się nie ograniczam w zrywaniu sztucznych nadal, w sensie robię to agresywnie. Wiecie, nie jestem agresywna, lecz trochę nerwowa. Wracam do Was po chwili i jeszcze przyznałam się do tego, że delikatnie wzmocniłam dolną powiekę tym najciemniejszym brązem. Nie mogłam się powstrzymać, bo wiem, że usta będą trochę bardziej nude. I teraz muszę się Wam do czegoś przyznać.
Zapomniałam użyć bazy pod cienie i słuchajcie, zorientowałam się, jak kończyłam robić makijaż na prawym oku, a tak naprawdę na moich powiekach miałam tę śladową ilość korektora z Paese, bo zapomniałam o tej bazie. I tak sobie myślę w trakcie, kurczę, powiedziałaś, że nałożyłaś bazę, czy nie powiedziałaś? Bo jak nie powiedziałaś, to znaczy, że jej nie nałożyłaś. I sprawdziłam sobie teraz na szybko kilka filmików wcześniej, że ja tego nie powiedziałam, więc ja bazy na powieki nie nałożyłam. Także, ale przypał, po prostu mam jakiś problem chyba z przepływem krwi do mózgu w ten upał, ale i tak tym bardziej jestem pod wrażeniem, jak ta paletka się zachowała na moich powiekach, jak te cienie właściwie się na moich powiekach zachowały, bo no, totalnie tego nie zauważyłam w trakcie, wiecie, no przy większości palet ja bym w trakcie zauważyła, że coś jest nie tak, że ten pigment jest nierównomierny i gdyby było źle, no to bym no, w końcu wpadła na to, a na pewno wpadłabym na fakt, że nie mam na powiekach bazy szybciej. Także to są, słuchajcie, cienie nałożone na bardzo ultra wręcz cienką warstwę korektora, nawet, wiecie, no jakby nie nakładałam go tam celowo, tylko właściwie musnęłam powiekę resztką tego korektora, jaka została mi na gąbeczce, także uff, wow! I przechodzimy wreszcie do makijażu ust. Mam te pomadki z Hean. Otwieramy je, słuchajcie, tak. One mają tutaj też lusterko, więc to jest super wygodne w biegu, kiedy się, nie wiem, malujecie albo chcecie poprawić sobie usta. I mam 4 kolory i zaraz pokażę Wam swatche. Tutaj jest kolor 44 Smooth. O, to jest taki budyniowy, nudziakowy odcień, ale to nie jest taki, wiecie, jaśniutki nudziak, tylko powiedziałabym rasowy. Następnie mamy 47 Kissy. Tutaj mamy nutkę chłodu, to jest taki różowy nudziak. No może nudziak to za dużo powiedziane, ale po prostu taka różowa, zgaszona pomadka. Następnie mamy kolor 48 Glamour. I tutaj jakbym miała określić tę pomadkę, to to jest takie połączenie tych dwóch kolorów, bo to jest zgaszony, przybrudzony różem brąz. Tak bym go określiła. I ostatnia pomadka, najcieplejsza, 49 Foxy. Faktycznie jest cieplejsza od reszty i ma mocne takie ciepłe, brązowe tony. Także chyba osobiście pójdę w ten róż. Czyli to jest odcień Kissy. Ma bardzo kremowe, takie nawilżające wykończenie, ale jest to jednocześnie mat, taki satynowy. I to jest typ pomadki, która na pewno będzie się zjadać w ciągu dnia, więc będzie trzeba ją dokładać, ale jednocześnie jest bardzo komfortowa. I jeszcze mam ochotę wyostrzyć lekko kontur moich ust, więc użyję konturówki, to jest też Hean Hypoallergenic Lip Liner w odcieniu 502. Dobra, kochani, makijaż mogę już uznać za skończony, także przejdźmy sobie na szybko do podsumowanka kosmetyków, których użyłam. Jeśli chodzi o pielęgnację marki Bandi, bardzo zaciekawił mnie ten krem przeciwzmarszczkowy z SPF 50, także ja zabieram go ze sobą tam do pokoju, gdzie na co dzień przebywam i będę go aplikować codziennie i dam Wam znać na dłuższą metę, jak mi się sprawdza.
Jeśli chodzi o krem pod oczy, tę maskę pod oczy, śmiało możecie korzystać z niej też w formie kremu pod oczy, pod makijaż. Też bardzo mi się podoba, dlatego że ma taką faktycznie treściwą konsystencję. Nie jest tłusta, nie jest ważąca się, także ekstra. Jeśli chodzi o ten podkład i korektor, to ja już je wcześniej testowałam, także nie będę zbyt dużo o nich mówić. W szczególności ten podkładzik Wam polecam, jeżeli lubicie średnie krycie i takie ładne, świetliste wykończenie w ciągu dnia. Jeśli chodzi o rozświetlacz z AFFECT, to ten najjaśniejszy odcień fajnie mi się sprawdził, jest, tak jak widzicie, takim mokrym rozświetlaczem robiącym taflę z delikatnym twistem drobinkowym i na pewno sparuję go następnym razem z chłodnym różem, bo to może super wyglądać. A tego ciepłego pisaka będę używać na bank, w szczególności do robienia sobie piegu. To było tak szybkie, tak banalne i tak proste, że musicie wypróbować tego triku na szybkie piegi opuszkami palców, bo warto. A co do tej paletki AFFECT, to powiem Wam, że jest dla mnie niemałym zaskoczeniem, w szczególności biorąc pod uwagę fakt, że nie miałam dzisiaj na powiekach żadnej bazy i śladową ilość korektora. Naprawdę takie rzeczy w historii tego <laughs> kanału jeszcze się nie przytrafiły. Także bardzo polecam, świetna jakość cieni, ich wykończenia są takie bardzo masełkowe, mocno napigmentowane, także myślę, że każdy będzie zadowolony zarówno z błysków, jak i matów. Jeżeli to jest Wasza kolorystyka, to bierzcie w ciemno, naprawdę warto. Jeśli chodzi o usta, to dajcie mi znać, co myślicie o tym kolorze. Ja bardzo fajnie czuję się w takich chłodniejszych, przygaszonych, różowych odcieniach. Jeśli chodzi o wykończenie tej pomadki, to tak jak powiedziałam, jest satynowa, komfortowa, także będzie się pewnie zjadać przy najbliższej okazji, kiedy coś skonsumuję, ale no, trzeba się z tym liczyć, bo to nie jest pomadka zastygająca, także warto mieć ją przy sobie. A dokładanie jej nie jest problematyczne, bo ma tutaj w sobie lusterko, także możecie to zrobić w każdej chwili, w każdym czasie. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, moi drodzy, o rozdaniu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i poświęcony mi dzisiaj czas. Ściskam Was bardzo mocno, buziaczki. Pa, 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 pa.